Apap Noc. Na ból. Przed snem.
Na program zaprosił sponsor. Promotor leku na ból Ketonal Active.
Sponsorem programu był producent leku na ostry ból Ibum Supermax.
Piłka meczowa. To się aportuje?
Zawsze coś leci światłowodem Plusa. Plus.
Uśmiecha ci się kasa? Sięgnij po Alpengold. Wyślij SMS-a z kodem, a gotówkę odbierz w bankomacie. Codziennie 50 osób wygrywa 100 zł, a w finale aż 100 tysięcy. Teraz kasa leci na ciebie!
Jak tanio rozwiązać problemy z dziećmi? Zaopatrzyć je w sześć kubusiów w cenie pięciu i wysłać na księżyc. Dla oszczędności w tej roli banan 2,19 kilo, a w roli Wenus żona. Tesco, stopujemy inflację.
O, jak się mamy, moje słodkie, mam nadzieję, że dobrze.
Nie zaczerwieniłam się?
Dziewczyny jak maliny. Jest i nasz rodzynek. Piątka. Hej, hej! Jak wyglądają orzechy w tabliczce Nussbeisser? Przez okienko.
Odkryj uśmiech zamknięty w każdej tabliczce czekolady Alpen Gold. Uśmiechnij się.